Objawy A D H D u dziewczynek. Kolejnym bardzo charakterystycznym objawem jest impulsywność. Ta impulsywność może być zarówno słowna, jak i behawioralna. Na czym polega ta impulsywność? Na tym, że twoje dziecko mówi bez zastanowienia, że mówi bardzo dużo, że gdy coś tam do niej powiesz, to czasami wystrzeli takim tekstem, że w życiu byś się nie spodziewała, że coś takiego może jej przyjść do głowy, ale przychodzi. I ona też, e, nie panuje nad tym, co mówi, bo czasami to jest coś zabawnego, ale czasami może to być coś, co może sprawić ci nawet przykrość. I to nie jest tak, że ona chciała to coś powiedzieć. Po prostu nie zastanowiła się, zrobiła to impulsywnie. Zanim pomyślała, już to zrobiła. Innym przykładem takiej impulsywności może być to, że twoje dziecko nie czeka na swoją kolejkę. Tu chcesz, nie wiem, coś podzielić, jakiś smakołyk, ona jest pierwsza. W szkole pani zadaje pytanie, zanim kogokolwiek wybierze, ona już odpowiada. Inny przykład, stoi w kolejce, trudna sprawa. Najchętniej by gdzieś tam coś tam zachachmęciła, coś zrobiła i była na początku tej kolejki.